Mam swoje miejsce przy barze, w tawernie, gdzie szanty przygrywam od lat. Lubię słuchać, o czym się gwarzy, lubię wiedzieć, co, gdzie i jak. Czasem trafię na nową opowieść, czasem wszystko, co słyszę, już skądś jakbym znał, tylko słowa piwem podlane całkiem nowych nabrały barw. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, to silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Tamtym czterem przy stole na końcu, obojętne czy ktoś już ich opowieść zna, ty się do nich niebacznie przyłączysz, nie wypuszczą tak łatwo cię z łap. Długowłosy w kącie pod ścianą, dla niejednej dziewczyny straszny przeżywał sztorm. Dla tej rudej, co w oczy mu patrzy tak, dzisiaj pewnie popłynie na horn. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, to silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Są tu tacy, co to wszystkich znają, z każdym są po imieniu, czy chce tego, czy nie. Dobrych rad zawsze mają bez liku i zamęczyć cię mogą na śmierć. O tym, jak kiedyś w morzu rzucało, opowiada tu każdy, byle słuchaczy miał, a im więcej sobie wypije, tym częściej uderza szkwał. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, to silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat.
Mam swoje miejsce przy barze, w tawernie, gdzie szanty przygrywam od lat i jak każdy, kto tutaj przychodzi, swoją własną opowieść też mam. Znacie wszyscy mnie tu nie od wczoraj, ta historia to prawda szczera, jak złoty ząb, może czasem dla dobra narracji o dni kilka przedłużę ten sztorm. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, to silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat.